Elóweczka, mordeczki, z tej strony TYGRYS GAMER i dzisiaj będziemy sobie grać z Kubek z Games. Tak, i jak widzicie, brakuje mi tylko tak praktycznie jedną wygraną i będę już Dynamike'a. A coś na to jeszcze, trafiła mi się Penny. Tak, Penny. I to teraz przetestujemy sobie Penny. Dawaj, dajemy sobie na duo i dajemy ready. Ale Penny już przepraszam, że tak długo nie nagrywałem filmów, ale wiecie, tam nauka, szkoła. No więc tą Penny troszeczkę jeszcze cisłem. Tam, żeby na odcinek. I w sumie, popatrzcie, mamy takie idealne ścianki, jak już mi dropnie ten... Jak już dropnie mi ten Dynamike, to w sumie jakbyśmy tutaj mogli ten, to by było nawet dobrze. O, tam idę po dwie skrzyneczki, potem będę bił więcej. Kurczę, no zawsze na filmiku mam brak internetu. O kurde. No i zginąłem. Dawaj, Kuba, Kuba. Kuba. No to super, super. No chyba będzie minusik. A nie, będzie zrówa, więc to tak, bo to Penny. O, no to może z zadymą nam pójdzie lepiej. Dajesz, Kuba. Kogo weźmiesz, kogo weźmiesz? Bierz szybko, szybko. A Tika weźmiesz. No dobra. Dawaj. Dawaj, ready. No kurde, znów zmieniasz. To się zdecyduj. O, 500 pucharków wziąłeś. U, kurde. No to będzie fajniej. Mortis, Bitowiec i Brock. I to jeszcze ten szarkowy. Nie, szarkowy? No to wiecie, jak ma Leon tego skina. Kurde, jak ja nie umiem grać tą... No, Niki 8 08. Dobra. Myślałem, że TYGRYS GAMER. Już przepraszam, przecież mam... Mówię potem sobie, przecież mam wszystko z dłużej, co nie? To jak to nie mogę być ja? I... Łap. Kurde, to on ogarnia, bo wziął dwie... Po co wziąłeś 200 pucharków? No wytłumacz mi to. Wytłumacz mi to. Po prostu wytłumacz.
Oj, ten Kuba. No i za chwilę nam strzelą, więc w sumie ja pominę, jak już wygramy to ja już to po prostu pominę to i zobaczymy się, jak już będę miał wszystkie, jak zrobię tego Dynamike'a, okej? Dobra. To już zostanę z wami, to jest druga gierka na duo. Więc sobie z wami mniej porozmawiam. Za 3 sekundy to się już spełnię. No to dobrze. To jest te najmniej. O kurde! <laughs> Zginąłem. No, jak zwykle. Ale chyba czwarta ranga to będzie jakieś +1. Nie, 0. No to dalej widać, że już wbijemy to. Okej. Kuba się za chwilę spełni. Dobra, może ktoś na środku będzie. Ktoś tu chyba przyszedł. Nie, nie. Darmowe Power Cubesy. A, jednak już nie darmowe. Ło, panie, marcepanie. Surprise, motherfucker. Nie chcę przeklinać po prostu. Nie. Nie, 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 nie. Dobra, wielkie starcie. W sumie mamy już Dynamike'a, proszę państwa. No ja już ginę. No Kuba, po co z nimi walczysz? Tak masz 0 power cubesów. O! Ty! Wygraliśmy to! Jakim cudem! Ja nie wierzę. No i proszę państwa, mamy chyba dwie skrzynki i Dynamike'a. Dobra. Najpierw odblokowujemy Dynamike'a. Oj, ty Karolek przyszedł. No i Dynamike! Oh yeah! O! Musimy sobie go przetestować. A to otwieramy skrzyneczki. Kurde, nikogo nie ma. 5 gemów! O kurde, jeszcze jeden gem kupimy skina. Albo poczekajcie, co może w sklepie takiego... Nie, nie, na bilety nie będę wydawał.
Niestety. O, coś do mnie pisze. O, poczekamy. Okej. Okej. O nie, coś do nas pisze. Elo. Okej. No to elo. No. Elo. <laughs> Nie, czemu to dałem? Dobra. Gramy sobie teraz, może zagramy sobie w eliminację. Ale się bardzo cieszę, że mamy aż dwóch nowych odblokowanych zadymiarzy. Mam już chyba 14 albo zobaczymy potem. Mamy eliminację. Jeszcze nie wiem, czemu się chcę podskoczyć. What the bitch? Co? Aha, bo to nie... Aha, jak ze mnie nie ogar. Piszcie w komentarzu, Patryk to nie ogar. No <laughs> myślałem, że to nie mówię, czemu to nie wybuchło? A to chodziło o to, że to nie ult. <laughs> To taki nubek. Łe, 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 oj, oj. Jaki on? No to myślę, że mam Star Powera chyba. Że swoim ultem też zadaje. To z tym ci nie wyszło. Jestem na czale. O, teraz Bibi jest na czale. Nie jest, nadal jestem na czale. Dajesz tak, trzymaj. Tak, trzymaj. Pyk, pyk, pyk. Dobra. I ja tym po prostu Dynamike'iem tak zawalam. Pyk, 3300. Tu jest chyba to Bibi Sznibi. Nie, tu jest. Ona aż masz dyszkę. No to z nią nie za... Ile parę cubesów? Oh my god. Oh my god. Oh no, oh no, oh no. Oh no, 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 oh no, oh no, oh no. Oh no, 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 no. O Jezus, su, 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 su. Nie. Ja pierdolę, ja Niestety. Ale bo już ma mało, już ma mało. Pół hepa już mu zjechaliśmy. Tym Barley aż 20. To jest jakiś progres już. No załatwi mnie, no bo 23 power cubes, no to wiecie. Ale by się spełnił teraz koło niego i bym go zabił. Ale by to było chamstwo. Ho, ho, ho. O, ale zespełniłem się obok bota, więc to dobrze. Ale mogliby sobie, że jak nabijamy sobie wtedy ulta jednocześnie, jak jesteśmy ten. I pyk z ulcika trzymaj. 2200. Zabier to. Frank 20. Ej, to oni walczą. Nie, nie, nie. Jaki fart, widzieliście? Jaki fart. Trzymaj. Nic mu to praktycznie nie zadało. I trzymaj. Pyk. Bardziej zadaje Frankowi więcej niż botowi. Ta Piper 5 ma ulta. O, daj na Mike. Siema. Siema. Pyk. O, idealnie go zabijam i zabijam od razu wszystkich. Znaczy, zabili bota. I plus 6. No i może na tym sobie skończymy. Bo co mam innego wam pokazywać do nagrania. A więc ja wam dziękuję za oglądanie i elówka.